Irena Kamińska-Radomska nie ukrywa, że bardzo chciałaby wystąpić w Tańcu z gwiazdami. Już niebawem kolejna edycja. Kto wie, może zobaczymy w niej specjalistkę od etykiety? Irena Kamińska-Radomska zyskała popularność dzięki programowi Projekt Lady, w którym wystąpiła w roli ekspertki w dziedzinie savoir-vivre. W rozmowie z Karoliną Motylewską zdradziła, że chciałaby zostać gwiazdą Polsatu. Irena Kamińska-Radomska wystąpi w Tańcu z gwiazdami? Czy ekspertka chciałaby zatańczyć w kultowym programie Polsatu? Czekam na zaproszenie do Tańca z gwiazdami i może coś się wydarzy. Z kim chciałaby zatańczyć? Jest taki człowiek, który byłby ideałem, ale on akurat nie tańczy w Tańcu z gwiazdami. Irena Kamińska-Radomska nie boi się oceny, na co dzień to ona ocenia. Czy nie miałaby problemu, gdyby to ktoś oceniał ją? Ależ skąd, to może tylko podnieść kwalifikacje. Tak, czy inaczej, oceniamy się wzajemnie. Jeżeli dostanę ocenę od fachowców, to bardzo dobrze. W życiu bywa bardzo różnie, w tej chwili, w moim wieku, to ja oceniam. Czy to będąc wykładowcą, czy w innych sytuacjach. Ale kiedyś, gdy byłam młoda, ciągle byłam oceniana. Jestem do tego przyzwyczajona i nie jest to dla mnie żaden problem.